Cześć, witam się z Wami w mojej pierwszej inspiracji dla Craft O'Clocka. Wykonałam tutaj albumik na gotowej bazie, mały album dla małej księżniczki. Sięgnęłam tutaj po kolekcję Unicorn Sweet, która jest bardzo słodka, więc idealna właśnie dla dziewczynki. Albumik jest na takiej bazie harmonikowej, gdzie swobodnie możemy przeglądać po kilka kart, ale równie dobrze możemy rozłożyć całość, aby przejrzeć wszystkie zdjęcia od razu. Front, front zamyka się na magnesik i wszystko właśnie mieści się do tego małego pudełeczka. Do przygotowania albumu wykorzystałam właśnie taką gotową bazę w żółtym kolorze. Ona fajnie tutaj pasuje do tych kolorowych papierów. Do tego było pudełeczko. Skorzystałam z wycinanek, z elementów do wycinania i właściwie tutaj był miks wszystkich trzech zestawów, które możecie kupić w ramach kolekcji Unicorn Sweet. Mam przygotowane już tutaj papiery, które będą wskazywać miejsce na zdjęcia, te elementy powycinane. Wykorzystam tutaj arkusze z bloczka papierów bazowych piętnaście i pół na trzydzieści i pół centymetra oraz kilka arkuszy z dużego zestawu trzydzieści i pół na trzydzieści i pół. Baza jest kwadratowa, więc w ten sposób najmniej papieru, y, zmarnuję, najmniej papieru będę musiała docinać. Więc w pierwszej kolejności właśnie docinam te wszystkie arkusze pod wymiar mojej, e, bazy. Tutaj widzicie, ile centymetrów musiałam sobie, mm, dociąć. E, też z jakichś ścinek, które mi zostaną, wypełnię na przykład tutaj ten pasek w środku, e, co zostało. Ja nie lubię takich przestrzeni zostawiać, a zawsze jakieś ścinki się znajdą, e, więc warto je wykorzystać zamiast oczywiście, e, wyrzucać. Dodatkowo te papiery mają na obu stronach przepiękne, e, wzory, więc czasami miałam problem, żeby wybrać, e, który nadruk, e, chcę, żeby znalazł się w moim albumie. E, więc czasami możecie zobaczyć tutaj, jak przymierzam, przymierzam i podejmuję trudną decyzję, no ale zawsze trzeba właśnie tą decyzję, e, podjąć, nie mamy, e, wyboru, a po prostu najlepiej mieć, e, podwójną ilość, co najmniej podwójną ilość, e, takich ładnych papierów i zawsze można jeszcze wykorzystać tą drugą stronę przy innym, e, projekcie. No i tutaj właśnie rezygnuję ostatecznie z deseczek, które miały się tutaj znaleźć na rzecz tego motylka. Ostatecznie tego motylka nie będzie widać, ale mm, tutaj jeszcze i tak pojawi się element, y, z wycinanek właśnie z motylkiem. Te wycinanki są bardzo fajne, możecie tam znaleźć wiele różnych elementów. Opowiem o nich więcej w dalszej części, e, filmu, a na razie Was zostawiam z wyklejaniem, e, bazy albumowej.
Po przygotowaniu sobie tutaj już miejsc na zdjęcia przyklejam dodatki. Dodatki przyklejam specjalnie tak, aby nie zakrywały tych miejsc na zdjęciach. Widzicie, już mam przygotowane te kompozycje, ponieważ naprawdę tyle czasu tutaj wybierałam, decydowałam się. Uznałam, że po prostu już Wam podaruję ten element. Wybieram oczywiście tutaj różne rogi, tak z myślą o tym, aby można było wsunąć po prostu zdjęcia za te dekoracje. One raczej będą wymagały i tak podklejenia, zdjęcia będą wymagały i tak podklejenia, ale dzięki temu po prostu mamy ciekawą kompozycję właśnie wokół zdjęcia, tak żeby nie zasłonić samego zdjęcia, przynajmniej nie w jakiejś dużej części, dlatego nie ma tutaj jakiejś przesady w tych dodatkach. Fajnie w tych elementach do wycinania znajdziecie dodatki w różnych rozmiarach, większych, mniejszych. Dzięki temu możecie dopasować je do różnych właśnie projektów i ja tutaj na przykład na sam środek albumu wybrałam raczej mniejsze elementy, no bo jak widzicie, nie ma tutaj dużego miejsca na nadbudowanie kompozycji, za to duże elementy sprawdzą się przy albumach bądź przy kartkach. W tych wycinankach znajdziecie na tyle dużo różnych elementów, że będzie Wam pasować na różne okazje, w różnej tematyce. Mamy tutaj właśnie takie różnego rodzaju zameczki, budynki, chmurki, tęcze. Są postacie dziewczynek. W samym albumie tutaj w środku właśnie nie ma dziewczynek, ale za to pojawiają się jednorożce, torciki, no i oczywiście kwiaty i listeczki. To jest taki must have naprawdę każdej kompozycji, wszędzie będzie Wam pasować i nawet dla osoby dorosłej zbudujecie kartkę czy album właśnie z tej kolekcji. Że ja uważam, że w każdym nas drzemie dziecko i nawet osoba dorosła by się ucieszyła, przynajmniej ja bym się ucieszyła z takiego albumiku słodkiego z jednorożcami, zamkami, księżniczkami. Oczywiście nie mówię, że każdy tak <laughs> reaguje na to, ale dla mnie to jest takie urocze, fajne i bardzo przyjemnie mi się właśnie pracowało z tymi papierami. No więc w sumie teraz najtrudniejszy moment, czyli tak naprawdę dobieranie tej całej kompozycji. Zajmie to trochę czasu. Zostawiam Was z drugą częścią już sam na sam z albumem.
Okładkę robię zamkniętą na magnes. Daje to taki trochę efekt solidności według mnie, aczkolwiek tutaj nie jest to bardzo wymagane, ponieważ dekoracje na tym paseczku bocznym właśnie co widzicie, i tak tutaj byłyby na tyle ciężkie, że trzymałyby wszystko w ryzach. No ale ja uważam, że po prostu daje to taki fajny właśnie efekt solidności, kiedy jest ten magnes. Jak widzieliście w środku wszystkie dekoracje przyklejałam na płasko, potem będę dodawać na nie jeszcze cekiny, ale to już też Wam podarowałam, to jest już takie wykończenie albumu, możecie to, te drobne cekinki zobaczyć na zdjęciach, jeśli się dobrze przyjrzycie, naprawdę to trochę <laughs> czasu zajęło naklejenie tych cekin, ale też nie przesadzałam za bardzo. No i tutaj też jest ten moment, kiedy ja nie jestem pewna, którą e, Który papier na okładkę wybrać, czy żeby był bardziej taki zdobny, było dużo tych elementów, czy jednak trochę bardziej neutralnie można powiedzieć. No jeśli można na-, powiedzieć neutralnie przy takich intensywnych kolorach. Mam właśnie tą moją księżniczkę. Do księżniczki dobrałam sobie jeszcze napis, który będę potem embosować, tak aby ten tekturowy napis był bardziej mm, trwały y, niż taka sama goła tekturka, jakieś zniszczenia. W środku widzieliście, że elementy przyklejałam na płasko, za to na okładce już przyklejam elementy przestrzennie trzy D i ja tu wykorzystuję resztki e, birmaty. Lubię z nich korzystać, według mnie jest to fajny też recykling e, materiałów, które jednak gdzieś tam nam zostają jako resztki. No i widzicie tutaj przymiarki co do tła. Nie wiedziałam jeszcze do końca, który wybrać, które tło wybrać i <laughs> wiedziałam teraz na nagraniu, że zapomniałam ściągnąć tą osłonkę na magnes, no ale to nic nie szkodzi, będzie się tak wszystko dobrze, porządnie trzymać i wybaczcie, że tu wchodzę Wam głową w kadr, ale pewnie <laughs> sprawdzałam, czy wszystko równo przyklejam, więc tutaj w paru miejscach gdzieś ta moja ruda czupryna włazi Wam w kadr. No i tutaj widać właśnie, jak wygląda ta okładka, że ona tak naprawdę nie pełni roli takiej całkowicie zamykającej. Wciąż możemy przeglądać ten album w połowie, <laughs> że tak powiem. No i pora na ozdobienie okładki.
Jako ciekawostkę, coś innego niż przyklejanie papieru, pokażę Wam embossing na gorąco tekturki. Do embossingu na gorąco potrzebujemy mieć specjalny tusz, do którego przyklei się puder do embossingu, a puder do embossingu z kolei rozpuszcza się w wysokiej temperaturze, tworząc taką fajną powłokę na elemencie, który chcemy, żeby był wyembosowany. Do tego rozpuszczenia pudru potrzebujemy mieć nagrzewnicę. Możecie próbować opalarką budowlaną taką, może wasi panowie, ojcowie, bracia i tak dalej posiadają taką, aczkolwiek uważajcie, ponieważ ona ma wyższą temperaturę niż nagrzewnica i może Wam po prostu e, spalić puder, tekturkę, więc to tak ostrożnie. E, nie wiem, czy suszarka do włosów się będzie <laughs> nadawała, wydaje mi się, że z kolei będzie to zdecydowanie za niska temperatura, no ale kto Wam broni spróbować. Jeśli, jeśli jeszcze nigdy nie robiliście embossingu na gorąco, to dajcie znać, czy, czy unikacie tej metody, czy, czy po prostu nigdy o niej nie słyszeliście. Ja przez długi czas nie chciałam się jej podjąć, albo powiedzmy są to takie powroty. Wynika to z tego, że jest trochę pracochłonne. Widzicie, tutaj pokrywam tekturkę kilka razy tym pudrem do embossingu, aby mieć pewność właśnie, że jest on na pewno pokryty w całości i to ładnie wygląda schludnie przede wszystkim. I jest to niestety niezbędne, żeby czasami pokryć to parę razy, aby mieć ładną taką powłoczkę. Puder do embossingu właśnie daje taki fajny efekt na tym napisie takiej powłoczki, myślę, że można powiedzieć. O wiele ładniej to wygląda niż farba, według mnie, dlatego właśnie korzystam z tej metody. A poza tym uważam, że przez to, że on pokrywa tą delikatną tekturkę, to też ją tak ze sobą skleja i daje takie poczucie solidności. Ona jest bardziej odporna na wszelkie jakieś zniszczenia, bo jednak to jest bardzo delikatna rzecz, taka tekturka. Zresztą zobaczycie, że ona mi się tutaj rozerwie. Zresztą ona cały czas próbuje mi się tutaj cały, gdzieś tutaj rozerwać przy tych literkach. Na szczęście później przy przyklejeniu jej na całą powierzchnię tego nie widać. No i używam tutaj tak jeszcze takiego dabera punktowo, aby tylko w niektórych miejscach nałożyć dodatkowo puder do embossingu z takimi drobinkami brokatowymi.
Napis przyklejony, więc okładka jest gotowa. Przechodzimy do ozdabiania pudełka. Na spód pudełka wyklejam tasiemkę. Dzięki tej tasiemce po prostu albumik będzie łatwiej wyciągnąć. Ja robię ten sam myk w kartkach, tak po prostu, żeby tutaj nie szarpać się, nie robić jakichś wygibasów, żeby wyciągnąć ten album. Wstążka ładnie daje możliwość, żeby podważyć ten album i wyciągnąć go o wiele łatwiej. Wybrałam sobie tutaj wstążkę satynową, ona mi bardziej pasowała niż gnieciuszka w niebieskim kolorze, bo nawet różowej nie miałam, ale papiery też mają elementy niebieskie, więc naprawdę fajnie tutaj to się komponuje. No i co? Pora na wyklejenie całego pudełka.
Zbliżamy się do końca projektu, czyli ozdabiamy pudełeczko, wieczko, e, tego pudełka różnymi elementami, e, z kolekcji. E, do tego zrobiłam kwiatki, takie stokrotki tęczowe, które fajnie właśnie, e, wpasowują się w kolorystykę. Zresztą gdzieś tych elementów do wycinania można znaleźć takie tęczowe stokrotki, więc wydaje mi się, że to świetnie, e, pasuje. Jeszcze ten jednorożec, taki jakby lizak, ostatecznie nie widać, że to jest taki lizak, ale, e, miło fajnie, że on tam zagląda za tych, e, kwiatów. Na sam koniec przyklejam jeszcze mikrokuleczki na te stokrotki, e, wspomniane cekiny i cały album jest gotowy.
Album skończony, jest bardzo uroczy, słodki. Sprawdzi się na upamiętnienie jednego wydarzenia jakiegoś ważnego w życiu małej księżniczki, może na przykład urodzin, bądź kilku różnych skompletowanych właśnie specjalnie do tego albumiku. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnej inspiracji.